Dzień dobry Państwu, zapraszam na skrót wiadomości z ratusza. Burmistrz Teresa Substyk podpisała 13 października list intencyjny z Państwowym Gospodarstwem Wodnym Wody Polskie. Dokument dotyczący współpracy w ramach realizacji budowy nadbrzeża przeładunkowego na Wiśle w Solcu Kujawskim wraz z zapleczem logistyczno-magazynowym. Strony, uznając potrzebę rozwoju potencjału gospodarczego rzeki Wisły jako szlaku komunikacyjnego oraz wspierania dobrych praktyk w zakresie popularyzacji i promocji żeglugi śródlądowej, podejmą działania zmierzające do utworzenia nabrzeża przeładunkowego na Wiśle w Solcu Kujawskim i poprawy warunków żeglugowych na rzece. Trwa realizacja zadania przebudowa odcinka ulicy Kujawskiej o długości 447 metrów w Solcu Kujawskim. Inwestycja została dofinansowana ze środków pochodzących z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na podstawie zawartej umowy o dofinansowanie z dnia 25 maja bieżącego roku. Koszt inwestycji 2 556 707 zł i 72 grosze. Okres realizacji od kwietnia 2023 roku do końca grudnia 2023. W poniedziałek, 2 października, soleccy seniorzy po raz kolejny wzięli udział w inauguracji Roku Akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku Wyższej Szkoły Gospodarki w Bydgoszczy filii w Solcu Kujawskim. Szeregi słuchaczy soleckiej filii zasiliły kolejne osoby. Świadczy o tym niesłabnąca popularność uniwersytetu i potwierdzenie faktu, iż uczymy się całe życie. Soleczanie w korpusie radnych. Podczas posiedzenia Forum Samorządowego Województwa Kujawsko-Pomorskiego, które odbyło się 4 października w Toruniu, marszałek Piotr Całbecki wręczył akty powołania 32 radnych gmin i powiatów. Jak mówił marszałek, osoby te będą w swoich lokalnych społecznościach ambasadorami spraw europejskich. W gronie tych znalazł się przedstawiciel Soleckiej Rady Miejskiej Adam Michalak. Solec przyjazny rowerzystom. Gmina Solec Kujawski znalazła się w gronie laureatów nagród marszałka lidera bezpieczeństwa ruchu drogowego. Nagrody wręczono w czasie uroczystej gali podczas trzeciego Kujawsko-Pomorskiego Sympozjum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego i Ratownictwa Medycznego. 11 października w auli Politechniki Bydgoskiej odebrała ją burmistrz Teresa Substyk.
Lider bezpieczeństwa ruchu drogowego to wyróżnienie wręczane całorocznie w następujących kategoriach. Powiat przyjazny rowerzystom, gmina przyjazna rowerzystom, samorząd świecący dobrym przykładem, bezpieczne rozwiązania infrastrukturalne oraz lokalne inwestycje i innowacje w dziedzinie BDR. Solec Kujawski został nagrodzony w kategorii Gmina przyjazna rowerzystom. W gminie jest prawie 23 km ścieżek rowerowych. Zmiana czasu. Przypominamy, w nocy z 28 na 29 października zmieniamy czas z letniego na zimowy. Pamiętajmy o przesunięciu wskazówek zegarów z godziny 3 na 2. Jest to dobra wiadomość dla tych, którzy lubią długo pospać. 4 października uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 po raz kolejny wzięli udział w sprzątaniu naszej małej ojczyzny. Tym razem w szóstej edycji ekologicznej inicjatywy Sprzątamy dla Polski klasy 4A i 4C wraz z Małgorzatą Walczak i Joanną Kocikowską, wyposażone w rękawiczki i worki, wyruszyły, aby posprzątać pobliskie osiedle toruńskie. Opiekunki wraz ze swoimi uczniami cieszą się, że dzięki nim choć skrawek naszego świata jest piękniejszy. Obchodzony 14 października Dzień Edukacji Narodowej jest okazją do złożenia życzeń wszystkim nauczycielom i pracownikom oświaty. We wtorek, 17 października w Urzędzie Miejskim burmistrz Teresa Substyk nagrodziła wyróżniających się nauczycieli. W kilku słowach podkreśliła, że każdego roku nagradza nauczycieli, którzy w wyjątkowy sposób realizują swoją pasję nauczania, którzy okazują piękną sympatię, empatię i cierpliwość wobec uczniów zasługujących na uhonorowanie. Nauczyciele nagrodzeni przez burmistrza: Joanna Derenda-Łukasik, Wiesław Nowak, Szkoła Muzyczna; Małgorzata Kaczan, Elżbieta Krawczun, Przedszkole Promyczek; Anna Szmagalska, Aleksandra Kruk, Piotr Dylewski, Szkoła Podstawowa nr 4, Małgorzata Niedźwiecka, Anna Wojtasik ze Szkoły Podstawowej nr 1. Gratuluję. Noc Bibliotek w Bibliotece Publicznej zgromadziła 7 października zarówno młodych, jak i starszych mieszkańców naszego miasta. Wszystko za sprawą bogatego programu. W filii dla dzieci, dla najmłodszych mieszkańców przygotowane zostały dwa seanse filmowe, a czas między nimi wykorzystany został na zajęcia plastyczne i ruchowe. W Bibliotece Głównej szereg atrakcji skupiał się wokół zrealizowanego w bibliotece projektu Śladami celebrytów okresu międzywojennego w Solcu Kujawskim.
W ramach jego uczniowie Szkoły Podstawowej nr 4 przygotowali grę mobilną Solec Odyseja Międzyczasowa 1932. Sam projekt został dofinansowany ze środków Muzeum Historii Polski w Warszawie w ramach projektu Patriotyzm Jutra. Gra mobilna nie powstałaby, gdyby nie pomoc naszego Soleckiego Muzeum, patronata projektu oraz Fundacji Good Culture, którego wiedza merytoryczna i doświadczenie pozwoliły połączyć elementy historyczne z nowoczesnymi technologiami. Ogólnopolski turniej. W kompleksie Ośrodka Sportu i Rekreacji 15 października odbył się ogólnopolski turniej tenisa stołowego. Jego organizatorem był Uczniowski Klub Sportowy TOP, a zadanie zostało dofinansowane ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Mikrogranty. 124 zawodników zagrało w 10 kategoriach, od skrzatów do juniorów, z podziałem na dziewczęta oraz chłopców. Nikodem Waldowski, jako jedyny z grających solecczan, wywalczył podium. Gratuluję. UKS TOP i Powiat Bydgoski zapraszają na podział... Jeszcze raz. UKS TOP i Powiat Bydgoski zapraszają do udziału w Mistrzostwach Powiatu w tenisie stołowym drużynowym w ramach Igrzysk Dzieci, Igrzysk Młodzieży Szkolnej oraz Liceliady Dziewcząt i Chłopców. Zawody odbędą się w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej nr 1 w Solcu Kujawskim przy ulicy Tartacznej 25 dnia 27 października od godziny 9:30. Na boisku Orlik przy Szkole Podstawowej nr 1 w Solcu Kujawskim 4 października rozegrano Mistrzostwa Powiatu Bydgoskiego w piłce nożnej chłopców w kategorii Igrzysk Młodzieży roczniki 2009-2010. W zawodach tych wzięły udział 4 drużyny. Tytuł mistrzów powiatu zdobyli uczniowie ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Solcu Kujawskim, którzy wygrali 2 mecze, a jeden zremisowali. Tym samym soleczczanie zdobyli prawo występu w ćwierćfinałach wojewódzkich. Organizatorami mistrzostw byli Międzyuczniowski Klub Sportowy Start Solec Kujawski oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji w Solcu Kujawskim. Zespoły otrzymały medale, puchary, dyplomy, napoje i słodycze ufundowane przez Starostwo Powiatowe w Bydgoszczy.
Piknik europejski. Wiele atrakcji dla najmłodszych przygotował Urząd Marszałkowski, który zorganizował w naszym mieście rodzinny piknik europejski. Do udziału w imprezie zaprosił solecczan marszałek Piotr Całbecki. Na scenie były występy, a obok na telebimie prezentowano inwestycje dofinansowane ze środków unijnych. Na zakończenie imprezy zaśpiewał Baranowski. Ciepło przyjęto przez publiczność, która zgromadziła się pod sceną. Podczas pikników Urząd Marszałkowski rozpowszechnia wiedzę o funduszach europejskich. W świetlicy Szkoły Podstawowej nr 4 zrobiło się kolorowo. Na jednej ze ścian pojawił się mural przedstawiający zabytki i atrakcje Solca Kujawskiego. Na drugiej zaś zaroiło się od bohaterów literackich z ulubionych książek uczniów. Szare dotąd schody nabrały kolorów, a ściany między oknami ozdobiły stosy książek, magicznych kamieniczek i podobizn patronatki Marii Skłodowskiej-Curie. Za projekt i wykonanie odpowiedzialne były niezwykle kreatywne i pracowite panie Aleksandra Kołodyńska i Jowita Dec. Cała społeczność szkolna jest pod wrażeniem talentu. To wszystko w dzisiejszym skrócie wiadomości z ratusza. Do zobaczenia za 2 tygodnie.